Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Syber, a to jest kolejny odcinek serii Industrial Revolution. Tak, co działo się między odcinkami? Taki mały update'cik sobie zrobiłem na stacji wody, dodałem jeszcze tutaj dwie stacje. W międzyczasie wybudowałem sobie dwie kopalnie uranu oraz przetwarzanie uranu do uranu dwa trzy pięć i dwa trzy osiem. Uzbierałem sobie tam odpowiednią ilość, czyli czterdzieści sztuk tego wzbogaconego uranu. Dzięki temu mogłem odpalić sobie proces Kowareksa, żeby ten uran gromadzić na potrzeby przyszłej elektrowni atomowej, która powstanie w tym miejscu. Tu mam właśnie drugie takie kopalnia uranu plus przetwarzanie, wzbogacanie uranu. A w dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie przetwórstwo stali. Chcę to zrobić obok wytapiania stali tak naprawdę. Zrobimy sobie tutaj odnogę od jednej i od drugiej huty z zastrzeżeniem, że głównym priorytetem zawsze będą tutaj stacje kolejowe. Do wytapiania stali w modzie Industrial Revolution wymagany jest jeszcze jeden składnik. Dokładnie jest to carbon. Carbon tworzymy ze skruszonego węgla. Także będziemy potrzebowali doprowadzić tutaj skruszony węgiel i przetworzyć go na nasz carbon. Przy procesie kruszenia skruszonego węgla mamy szansę otrzymać diamenty, które są potrzebne do produkcji tych zaawansowanych mining drillów. Do jednego takiego potrzeba trzydzieści sześć diamentów, a żeby zdobyć taki diament, no to naprawdę trzeba długo, długo czekać. Dobra. Od czego byśmy sobie zaczęli? Weźmy sobie może nasz schemacik i wybudujmy sobie tutaj nasze roboporty, a właściwie tylko zróbmy schemacik tych roboportów. Chcę mieć mniej więcej jasność, żeby to było w miarę tak równo ułożone. Dobra, e, chciałbym skorzystać mniej więcej z tego układu, czyli coś takiego, ale momencik, roboty na razie nie budujcie, ponieważ tu będziemy potrzebować dwóch taśmociągów. Czyli to musi być przesunięte tak naprawdę o jedno pole w dół.
Coś takiego. Ponieważ jednym taśmociągiem będzie szła stal, e, tfu, e, żelazo, a drugim taśmociągiem będą szły, będzie szedł carbon. Jeśli chodzi o ratio, jeśli chodzi o ratio wytapiania stali, czekajcie, kurczę, coś tutaj, ach, coś tutaj źle przesunąłem, wiecie. O, to powinno być w tak, dobra. Jeśli chodzi o ratio, to w przypadku zwykłego Factorio jest to jeden do jeden, czyli jeden piecyk z przetapiania żelaza wystarczy, żeby zasilić jeden piecyk z przetapiania stali. W tym wypadku do jednego piecyka ze stalą potrzebujemy dwóch pieców z żelazem, czyli tak jak mam tutaj w tej naszej pierwszej bazie, mam tutaj dwanaście piecyków i te dwanaście piecyków zasila dwadzieścia cztery piecyki z żelazem. Także jeśli mam tutaj jeden taki, to żeby go zasilić w stu procentach, ja będę musiał doprowadzić stal z tych, tfu, żelazo z dwóch tych piecyków po prawej stronie, czyli tak to będzie ratio jeden do jednego tak naprawdę. No oczywiście, e, oczywiście, tak jak już wspomniałem na początku, dla mnie priorytetem będzie dostarczanie te, tego żelaza na nasze stacje, a dopiero potem nadwyżki pójdą na stal. W przyszłości, jeśli oczywiście zapotrzebowanie będę miał dużo większe, no to po pierwsze mogę sobie zawsze zrobić tutaj chociażby dodatkową odnogę. Dajmy na to tutaj na dole. Będziemy mieli dodatkową, dodatkową produkcję, e, żelaza. Możemy tak naprawdę podwoić tą produkcję, bo tutaj mamy trzy przecinek sześć, a mogę zrobić tutaj jeszcze jedno, bo mam tutaj za tyle miejsca. Bo tutaj wszystko się pięknie, ładnie zgra, więc nie będzie takiego problemu. Dobra, ale powróćmy sobie tutaj do tej naszej stali póki co. Ustawmy sobie przepis. Ok. Teraz wybuduję podajniki długoramienne.
Ok, czyli szkielet tak naprawdę mamy już gotowy. Mogę teraz zrobić połączenie razem z żelazem. Czyli tutaj będziemy mieli dwa taśmociągi czerwone tak naprawdę. Jeden sobie zrobimy. W sumie tutaj mamy wyjście. Zróbmy sobie tak, priorytet wyjścia z prawej strony, czyli zawsze jeśli tylko potrzebne jest żelazo z prawej strony, to będzie dostarczane z prawej strony. I tutaj zrobimy sobie na odwrót, czyli priorytet wyjścia z lewej strony. Dobra. Tu sobie jeszcze można położyć rozdzielacz w razie potrzeby. I oczywiście musimy tutaj stal dostarczyć, żelazo, nie stal. Tylko pytanie. Hmm. Już widzę, że to nie będzie działać. Oto dlatego, że tutaj na wyjściu i z jednej i z drugiej strony mamy jeden pełny czerwony taśmociąg, a ten układ będzie mi konsumował dwa pełne taśmociągi czerwone, także muszę to podzielić na połowę. czterdzieści osiem, czyli dwadzieścia cztery, ok. Czyli to będzie do usunięcia. Za to to sobie skopiujemy. I tu mamy dwie krateczki, dwie krateczki. O, zrobimy coś takiego. Ja teraz nie będę podłączał e, tego żelaza, żeby on mi tutaj niepotrzebnie, niepotrzebnie e, nie stał na taśmociągu, póki to buduję. Ale oczywiście tutaj mogę sobie już wybudować jakby to połączenie. O, coś takiego i to będzie czekało na podpięcie. Ok, czyli mamy nasze piecyki. To musimy jeszcze poprawić. Dobra. Teraz możemy sobie zrobić naszą stację załadunkową. Skorzystam sobie tutaj z, z tej już istniejącej odnogi.
Ale na pewno nie będą, nie będzie potrzebna, nie będę, nie będą potrzebne dwie stacje. Także to sobie można usunąć. To również. Ok. Tutaj muszę zmienić nazwę stacji, bo to nie będzie iron, tylko steel. Steel. Dobra. Także stację byśmy już tutaj mieli. To jest do wywalenia. Dobra. Mamy połączone. E, wiadomo, jeszcze prąd do doprowadzenia. Ok. Teraz musimy się zająć naszym karbonem. Jak go tutaj doprowadzić? E, myślę, że zrobię stację w tym miejscu. Użyję do tego schemaciku coś takiego. Tutaj doprowadzę, doprowadzę oczywiście nasz kruszony węgiel, a następnie ten kruszony węgiel będzie, e, dodatkowo jeszcze raz kruszony na karbon i doprowadzony tutaj do naszej stali. Także raz, dwa. Ja sobie może użyję jakiś, e, już istniejący schemat, chociażby ten. OK. Czyli to będzie węgiel. Jakby to nazwać? Nazwijmy sobie to. Dobra, myślę, że taka nazwa wystarczy. Najwyżej później ją zmienię. Czyli tu będziemy mieli wyjście na nasz kruszony węgiel. Teraz ile będę potrzebował? Ile będę potrzebował kruszarek? Sprawdźmy.
Stal. Stal produkowana jest dziewiętnaście i dwie sekundy, ale prędkość y, przetopu jest dwa, także dziewiętnaście i dwa musimy podzielić na dwa, to wychodzi dziewięć przecinek sześć sekundy na jeden cykl i w ciągu dziewięć przecinek sześć sekundy potrzebne są dwa karbony, czyli cztery osiem karbonu. dziewięć przecinek sześć podzielić na cztery osiem, czyli to wychodzi dwa karbony na sekundę, a jeden karbon robi się zero przecinek osiem na sekundę, czyli czterdzieści osiem piecyków razy dwa to jest dziewięćdziesiąt sześć karbonu, podzielić na zero przecinek osiem, nie, trochę za, za dużo, sto dwadzieścia, nie chce mi się w to wierzyć. Coś tutaj pomyliłem w obliczeniach. E, jeszcze raz. dziewięć, dziewiętnaście i dwa podzielić na dwa to jest dziewięć, sześć sekundy. W ciągu dziewięć i sześć potrzebne są dwa węgle. I ja sobie to szybko obliczę i zaraz do Was wracam. Wyszło mi, że potrzebuję dziesięć kruszarek, czyli pięć do jednej, pięć do drugiej. Czy to prawda? No zobaczymy, czy poprawnie obliczyłem. E, dobra, więc potrzebuję dziesięć kruszarek. pięć z jednej, z pięć z drugiej. Hmm, jakby to najłatwiej zrobić? Może jak najbliżej. Coś takiego spróbujmy. Tu wychodzi karbon. Brakło mi taśmociągów. Dobrze, że jeszcze mam jakieś na samochodzie. Czyli pięć, trzy, cztery, pięć. Wróć, jedno niżej. Tu będzie wejście. I to drugie oczywiście powędruje na górę. I zaraz sobie to skopiujemy też na górę, tylko sobie zrobimy pierw podajniki oraz prąd i przepis. Dobra, to możemy teraz skopiować.
I w to miejsce musimy doprowadzić kruszony węgiel. A, oczywiście nie mogę zapominać o jednej rzeczy, czyli tutaj na wyjściu muszę dać filtr na diamenty i zrobić podobnie po drugiej stronie, czyli filtr lewo diament. Ach, tylko że, tylko że to będzie coś takiego. I zrobimy sobie, kurczę, brakło mi też słupów, ale to nie problem. Zrobimy sobie skrzyneczkę i tu nam się będą zbierały nasze diamenciki. Czy ja mam jakieś słupy elektryczne? Kurczę, niestety nie mam. Niestety nie mam, ale czy czegoś jeszcze będę potrzebował, żeby tak nie latać bezsensownie? To sobie możemy usunąć, bo jest to już niepotrzebne w tym miejscu. Podajniki mamy i, i długie, i krótkie. Mamy nasze przetwarzanie, przetwarzanie e, karbonu. Zrobiliśmy stację, musimy tylko jeszcze zaprogramować warunek, żeby był przyważony kruszony węgiel w to miejsce. I oczywiście jeszcze do, dociągnąć tutaj musimy prąd, bo też go tutaj nie ma. Ale najważniejsze na chwilę obecną to myślę, że jest to, że skoczę po średnie słupy elektryczne, także krótkie cięcie i jestem z powrotem. Jestem z powrotem, mam zapas słupów elektrycznych, także teraz mogę tutaj wszystko podłączyć, żeby to miało elektryczność. O, to jest nawet niepotrzebne. Dobra, czyli teraz możemy sobie zaprogramować warunek, a możemy to zrobić chociażby, chociażby stąd. Ajajaj. Jeszcze raz skopiujemy. Ile tego bym potrzebował? Myślę, że na pewno kruszony węgiel. A ile sztuk? Dajmy na to, że zacznij requestować. Tego węgla będzie cztery tysiące.
A chcę mieć tutaj jeden pełny czy dwa pełne? Dajmy na to, że dwa pełne pociągi, czyli jeden pociąg to jest, to jest szesnaście, osiem tysięcy, więc dwa pociągi to będzie szesnaście tysięcy. Dobra, to możemy usunąć. Podłączymy sobie teraz to do naszej sieci. Wysyłany jest request o węgiel, okruszony węgiel. Pociąg pojedzie teraz do stacji z węglem. Jak tylko dojedzie na miejsce, no teraz musi akurat poczekać, aż ten pociąg się załaduje, ale tutaj widzę, już jest końcówka, także ten pociąg zaraz odjedzie. Ten sobie podjedzie tutaj, załaduje węgiel i przywiezie go tutaj do tego magazynu. Następnie kruszony węgiel trafi na taśmociągi, zostanie przetworzony na karbon, a karbon trafi do elektrycznych pieców. Jak tylko sobie tutaj ten pociąg podjedzie, to ja podłączę, podłączę te szybkie taśmociągi w tym miejscu i zobaczymy, czy, czy stal się przetapia. No, to chwileczkę potrwa, zanim, zanim się załaduje tamten pociąg. Tu już mi się kończą złoża węgla, powiem wam. Tu już mam taką resztkę. Tu już jest jeszcze mniej. Tutaj też są jakieś resztki, także jak najszybciej muszę się przenieść na atom, ponieważ no tutaj mam jeszcze jeden milion tak naprawdę e, złoża węgla, ale no więcej tutaj w okolicy nie mam. No jedynie tutaj jest jeszcze sześćset tysięcy, no tu jest sześć i trzy, tu mam osiem i pół, ale kurczę, chciałbym się jak najszybciej przenieść na atom, wybudować elektrownię atomową i mieć spokój z prądem. No ja mam aktualnie zużycie na poziomie osiemdziesięciu około megawatów, ale jak zaczyna mi coś produkować, to średnie zużycie to jest około stu czterdziestu pięciu megawatów. Więc ten węgiel bardzo szybko się kończy, wam powiem.
Dobra, pociąg się jeszcze ładuje i jeszcze nawet do połowy nie jest załadowany, także, także w sumie już mogę to podłączyć. Niech to sobie leci. Dlaczego się tak skupiam na tej stali? E, skupiam się z tego względu, że e, potrzebuję tutaj po pierwsze do fioletowych pakietów, po drugie do amunicji, e, amunicji e, tytanowej, tak, do amunicji tytanowej i potem do tego e, amunicji do minigana potrzebuję tytanu. Tytanu mam tutaj no, po dwa tysiące mniej więcej w, w skrzyniach magazynowych. Natomiast jeśli chodzi o tytan, tytan produkowany jest tylko i wyłącznie z procesu oczyszczania rudy, rudy żelaza. Otrzymujemy tutaj rafinowany tytan. No i żeby mieć ten tytan, no to ja tutaj musiałem <laughs> sobie nazbierać, już mam sześć magazynów rafinowanego żelaza pełnych po osiemdziesiąt tysięcy, także no, mam już tutaj spore zbiorowisko. No a dzięki temu, że będę miał tutaj, o, akurat tutaj dojechał nasz węgiel, dzięki temu, że będę miał dodatkowo produkcję żelaza, także e, e, stali, e, także e, ten nasz, e, ta nasza stal e, zużyje trochę tego, e, tego żelaza i ta produkcja będzie dalej trwała. Zobaczmy, jak to, jak to pracuje. Tu sobie powiedzmy te dwa taśmociągi niech dają, wykładają ten karbon na ten dolny, dolny taśmociąg. Zobaczmy, czy to wszystko będzie pracować. Tak naprawdę, jeśli chodzi o to ratio, to wszystko powinno pracować bez ustanku. O, tutaj widzę dwa pełne taśmociągi. Dwa pełne, kurczę. Wydaje mi się, że powinno być tro-, troszkę mniej niż dwa pełne taśmociągi stali. A, dobra. Bo to przecież jest dwa razy szybsze. Ok, czyli, e, czyli tutaj na wyjściu i tutaj na wyjściu mamy po pełnym taśmociągu stali. Tak naprawdę.
Dobra, widzę, że jest wystarczająco karbonu, a nawet bym powiedział, że ciut za dużo, chociaż nie, myślę, że jest wystarczająco, jeśli chodzi o to ratio, czyli to będzie ratio takie optymalne. Czyli dwadzieścia cztery elektryczne piece do przetwarzania stali oraz pięć pieców do pięć pie-, tfu, nie pieców, pięć kruszarek do produkcji karbonu. Zobaczmy, o, mam tutaj już nawet jakiś diamencik, jeden co prawda, ale zawsze to coś. No, otrzymanie diamentu to jest pięć setnych szans, także naprawdę bardzo mało. Dla porównania weźmy na przykład proces e, otrzymywania rudy i tutaj mamy, żeby otrzymać tą wzbogaconą rudę, mamy siedem dziesiątych procent szans na otrzymanie, a tam mamy pięć setnych. Także no zdecydowanie <laughs> jeszcze mniejsza szansa na otrzymanie diamentu. Dobra, działa jako tako. Nie wiem, dlaczego tutaj nie ma jednak tego pełnego taśmociągu. Może to ze względu na... Spróbujmy coś takiego. Czyli dwa szybkie taśmociągi na sam, samym końcu. I dwa jeszcze dajmy tu. Czy to nam poprawi naszą kondycję? No cóż, może nie ma idealnego wyjścia, ale myślę, że nie ma tragedii. Spróbujmy jeszcze w ten sposób trochę pokombinować i zobaczymy, jak to wyjdzie. Chodzi mi o to, żeby ta stal była jakby na bieżąco wyciągana z tych piecyków. O, chyba się nawet poprawiło, widzicie? Czyli jest pełny, nieprzerwany ten taśmociąg. To tutaj nawet nie będą potrzebne w takim wypadku te szybkie podajniki, tylko... Aj, nie tak, nie tak, nie tak. Tylko wystarczą te zwykłe. To się w miarę ustabilizuje i będzie fajnie tutaj wszystko śmigać. Dobra, no to co? Wybudowaliśmy naszą produkcję stali. Mam wrażenie, że poszło bardzo sprawnie.